Co porabiacie? Bo ja oglądałem z Kądziem film, ale biedaczek zasnął. Chyba bolała go głowa, więc stwierdziłem, że już niech sobie tam śpi. Co go będę budził, nie?
Dzięki za obszerną relację. My nic nie robimy.
Arek zamartwia się, co dalej z Addiction, a ja na to patrzę.
No to może reaktywujemy plan z rana i coś razem wspólnie gotujemy, co? No bo sorry, Arek, ale nie mogę patrzeć, jak tak zamulasz, no. Wstawaj, koniec zamulania, no.
Nie chcę.
No wstawaj. Chodź. Zrobimy domowe polskie ziemniaczki i może co, jakieś fryteczki, co?
W sumie to mogę się nawet przekwalifikować na zawodowego obieracza ziemniaków.
No to super, ziemniaki są tam na stole, weźcie sobie tylko obieraczki, ja zaraz wracam.
O, Konrad, hej, hej, weźmy to.
O, cześć. Co jest?
Nie, nie, powiedz, że się przesłyszałam.
Nie, nie przesłyszałaś.
My mamy kwarantannę.
No właśnie, kwarantannę, to gdzie ty się wybierasz?
No właśnie, gościu, gdzie ty idziesz? Przecież miałeś leżeć w pokoju, tak? Z bólem głowy.
Ale przepraszam, rozmawiamy teraz o mnie czy o niej?
No co, no też się cieszę, że was widzę, hej.
Hej.
No teraz to się już chyba zaraziłam, także muszę zostać, prawda? A mój tata się będzie musiał zająć z Jessicą, mamusia ma wolne, kwarantanna party.
Jak w końcu jesteś? Ty wiedziałeś, że ona tutaj do nas idzie?
Ja? Co ty?
No Areczku, no ale ty się tak nie denerwuj, no. Przecież teraz to mnie chyba już nie wyrzucisz. Ale nie martw się, ja się przygotowałam, żeby tu z wami zostać do końca.
No to rozumiem.
Śmieszne.
Kwarantanna party.
Dobra, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, rozpakujemy cię.
Fajna niespodzianka?
Ej, a ty gdzie idziesz? No wracaj do pokoju!
No cholera jasna, no!
No hej, zobaczcie, kogo nam tutaj przywiało w ten smutny czas. Bidulka już się naprzytulała do każdego i teraz nie może stąd wyjść.
Oficjalnie stanowi ryzyko rozsiania choroby, więc co my z tym teraz zrobimy?
No wiadomo, że imprezkę. A już byłam przygotowana na to, że umrę z nudów i to w pokoju nieboszczyka Irka.
Corona party!